Witam. Ostatnią przełęczą w drugim dniu naszej wyprawy drogą Wielkich Alp była przełęcz Col de Vars. Przełęcz ta położona jest na wysokości 2109 metrów nad poziomem morza. No i może nie jest aż tak spektakularna jak te wyższe przełęcze, no niemniej jednak dojazd do tej przełęczy, no to miód na moje serce. Część drogi przebiega nad kanionem rzeki Guil i odbywa się tą tak zwaną drogą balkonową. Lekkie slalomiki, w dół perspektywa tego kanionu, przepływającej rzeki w tym kanionie, no widoki niesamowite. W jednym miejscu właśnie tu postanowiliśmy zrobić sobie mały postój na fotki, żeby uwiecznić te właśnie, tak jak widać, no fantastyczne widoki na kanion rzeki Guil. Droga ta właśnie przebiega takimi jakby drobnymi slalomami, chwilami przez wykute w skale tuneliki i cały czas właśnie można podziwiać te fantastyczne widoki.
Droga jest szeroka, łagodne łuki, można sobie pozwolić na troszeczkę większą prędkość tej przejazdu. No natomiast trzeba pamiętać o ograniczeniach prędkości, a mandaty we Francji wcale nie są takie małe. Co prawda nie uświadczyłem w ciągu tej naszej wyprawy jakiegoś patrolu policji czy łapania na suszarkę. No ale to trzeba pamiętać jednak, że takie mandaty bolą, a można sobie przeliczyć, ile za to można by zatankować paliwa i przejechać kilometrów. To troszeczkę działa może wtedy na wyobraźnię. Zresztą po co się spieszyć? Taką drogę by się myknęło w kilkanaście, w kilkadziesiąt sekund, a tymczasem jest co podziwiać i delektować się przyjemnością z jazdy. No tu już troszeczkę się krajobraz zmienił. Jedziemy taką właśnie zwykłą dolinką, drogą dojazdową. To jest zwykła, widać droga, no można powiedzieć tak jak nasza wojewódzka. Przypominam, że jest to czerwiec, właśnie wszystko już się zazieleniło. Daje to właśnie taki kontrast, że na tych wysokościach jest pięknie zielono, zalesione, a jak już się wjeżdża na te większe wysokości, to się robi tak szaro, buro, ponuro. Nie wiem skąd takie mam wrażenie, przeświadczenie, że właśnie w tych Alpach francuskich te górne partie są takie właśnie jakby brunatne, szaro-brunatne, nie takie właśnie jak w tej części Alp włoskich. No może dlatego, że tutaj jest ten rejon prealp, które są podobno najmłodsze i nie zdążyły się na tyle wypiętrzyć. No, tu sobie troszeczkę pozwoliłem na ścięcie drogi, no bo tu już troszeczkę chyba jechałem za szybko, jak na mnie. Zwiększyłem tą prędkość turystyczną, ale byle do przełęczy, bo już czas też nas gonił, a do kempingu był jeszcze kawałeczek. No i tu już osiągnęliśmy przełęcz de Vars. Troszeczkę turystów motocyklowych jest.
No tu taka ciekawostka była, że para na dwóch motocyklach jechała z pieskiem. Tak, wiem, kolega mi mówił, że telefonem nie powinno się robić zdjęć w pionie, no ale... O, znowu kolejne samochody sportowe, no tych właśnie jest dużo. Robią jakieś eventy dla sportowych samochodów, właśnie czy to Porszaki, czy to Ferrari. No różne samochody sportowe można spotkać w Alpach, gdzie uważam, to nie jest droga dla szybkich samochodów, bo i prędkości nie można rozwijać za dużych. Natomiast no myślę, że właśnie takie ekipy się wybierają dla tych widoków. No, mizerna ocena krawędzi strachu. I tu po pokonaniu tej przełęczy takimi łagodnymi łuczkami, szeroką drogą podążamy w kierunku naszego kempingu na <laughs> zasłużony wypoczynek. Dzięki za oglądanie wspólne. Do następnego i lewa w górę.